3 lata temu do kin wszedł polski film właśnie pod tytułem Plan B. Przedstawiał perypetie pięciorga współczesnych nam bohaterów, którym właśnie z pierwotnych zamierzeń niewiele wyszło. A ich życie mocno się zmieniło i to w zaskakujący dla nich sposób. Życie, jakie wiedli, w większości się załamało. I musieli szukać czegoś w zamian. Jakiegoś planu B. Stąd właśnie tytuł filmu. I dobry motyw, a co najmniej punkt startowy do dzisiejszego rozważania. I w tym miejscu warto zadać ważne pytanie, które to dzisiejsze rozważanie będzie w jakimś zakresie nam organizować. Pytanie brzmi, czy ty masz plan na swoje życie? Z odpowiedzią warto się jeszcze wstrzymać, bo to pytanie można wbrew pozorom stopniować. Bo można zapytać, czy ty masz plan, ale można też zapytać, czy ty masz w ogóle jakikolwiek plan? Albo zejść jeszcze szczebel niżej i zapytać, a może masz choć zarys planu? A jeśli masz plan, to na jaki okres twój plan opiewa? Na rok? 3 lata? 5? A może całe 10 czy 30 lat? A czy masz jakiś plan awaryjny, gdyby ten główny nie wyszedł? Właśnie jakiś plan B, zapasowy, który da się zrealizować, gdy wszystko inne runie. Tak jak u bohaterów filmu, od którego zacząłem. I właśnie a propos filmu. Tytuł tego filmu był pisany Plan B, przy czym to B było napisane z wielkiej litery. I to się fajnie składa, bo plan B można czytać jako plan Boga. A Bóg ma plan i ten plan wyłożył.
Wyłożył w Biblii przez wielu proroków od zamierzchłej starożytności do tej starożytności już relatywnie bliskiej, opisanej w księgach Nowego Testamentu, liczącej sobie circa about 2000 lat. I powtórzmy zatem kluczowe dzisiejsze pytanie, ale w nieco pogłębiony sposób. Czy ty masz plan na życie, bo Bóg ma? Nawet jeśli ty nie masz, to On ma plan, który wpływa na twoje życie. Myślę, że nawet ludzie zupełnie niewierzący, słabo wierzący, kojarzą jakieś elementy Bożego planu. Więcej, obawiam się, że z tych elementów ułożyli sobie plan, którego autorstwo przypisali Bogu. I ten ich plan w bardzo skrótowej postaci brzmi: dobrzy pójdą do nieba, a źli do piekła. Z takim ujęciem zaczynają się jednak problemy. No bo kto jest naprawdę dobry, żeby na to niebo sobie zasłużyć? A jeszcze jest inny problem. Bo jak pokazują badania statystyczne, większość ludzi wierzy w niebo, ale jednak nie wierzy w piekło. Ale kluczowy problem zasadza się oczywiście na tym, że ten prymitywny plan podany przed chwilą to jest ludzki plan. To nie jest Boży plan, że dobrzy pójdą do nieba, a źli do piekła. Ten boski jest zupełnie inny. Wierzący go znają. Jest on wyrażony w wielu miejscach w Piśmie Świętym. Ja dziś sięgam do Ewangelii Jana, do jej 3 rozdziału. I tam chciałbym, żebyśmy sobie o tym planie poczytali. Zachęcam zatem do otwarcia 3 rozdziału Ewangelii Jana, a czytać będziemy wersy od 16 do 21. Ewangelia Jana 3, 16. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby wydał na świat wyrok, lecz aby świat został przez Niego zbawiony. Ten, kto wierzy w Niego, nie stanie przed sądem. Lecz na tym, kto nie wierzy, już ciąży wyrok, ponieważ odmówił wiary w imię jedynego Syna Bożego.
Oto na czym polega sąd. Światło przyszło na świat, lecz ludzie wybrali ciemność, gdyż ich postępki były złe. Ten bowiem, kto postępuje nieuczciwie, nie lubi światła i z obawy przed wykryciem nawet nie zbliża się do niego. Kto jednak postępuje zgodnie z prawdą, nie boi się światła. Chce on, aby stało się jasne, że to, co czyni, wypływa z szacunku dla Boga. Pewna refleksja na początek. Bóg tak ukochał świat. Czy jeśli czytamy ten fragment, to na pewno się na nim zatrzymujemy? Bóg tak ukochał ten świat, a nie jakiś inny. Ten ze wszystkimi jego niedoskonałościami, ten jeszcze niepoprawiony. Wielu populistów, demagogów wzywa: zniszczmy ten świat, a na jego gruzach zbudujmy lepszy. Bóg ukochał ten świat, a nie jego gruzy. Dla tego świata ma ratunek, a nie zniszczenie. Pytanie tylko, czy ta oferta ratunku zostanie szeroko przyjęta, bo ona idzie w poprzek ludzkich idei i konceptów. Zresztą sam Bóg nie ma wielkich złudzeń co do odbioru swojej oferty przez jej adresatów. Szeroka droga wybierana jest przez ludzi, a na tej drodze nie znajdują oni ani szczęścia, ani spełnienia. A pomijają wąską drogę i ciasne przejście, gdzie jednak jest życie i radość i szczęście. I taka z grubsza była obserwacja Jezusa 2000 lat temu. I myślę, że do dziś niewiele się zmieniło. Trzy zdania w dzisiejszym tekście. Trzy wersy, 16, 17 i 18. I trzy kluczowe zaprzeczenia. Nie zginął. Nie wyda wyroku. Nie stanie przed sądem. A jednocześnie trzy zazębiające się mocne i pozytywne stwierdzenia. Kto wierzy, zyskuje życie wieczne. Dzieje się to dzięki przyjściu Jezusa. I wreszcie trzecie, wierzący uwalnia się od konieczności stanięcia przed Bożym Sądem. Chrystus poprzez swoje słowo na kilka sposobów zapewnia, że wierzący już dziś mogą liczyć na czekające na nich niebo. I jednym z tych sposobów rękojmi jest słowo każdy. Wers 16 dziś odczytany, przypomnę, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Nie czytaliśmy tej historii dziś, ale w tym samym trzecim rozdziale Ewangelii Jana opisane jest nocne spotkanie Nikodema, nauczyciela żydowskiego, z Panem Jezusem. I Pan Jezus kończy to spotkanie, jak to opisuje werset 15 tuż przed dzisiejszym 16, zapewnieniem, aby każdy, kto wierzy, miał w nim życie wieczne. Tak jest w wersie 15. A kolejne zapewnienie pada w pobliskim, piątym rozdziale Ewangelii Jana, wierszu 24. Jezus mówił tak: ręczę i zapewniam. Kto słucha mego słowa i wierzy temu, który mnie posłał, ma życie wieczne. I nie czeka go sąd, ale przeszedł ze śmierci do życia. Chyba wystarczy na tyle tych zapewnień, bo przecież jest ich o wiele więcej. Ten, kto ma dane, żeby wierzyć, a nie wierzy, podpada jednak pod sąd. Czy to jest sprawiedliwe, czy niesprawiedliwe? Jezus skrótowo zapewnia, że już ciąży na nim wyrok. Boże, Boży sąd się odbędzie, to rzecz pewna. Bóg nie mówi o planie B dla ludzkości. Natomiast bardzo wyraźnie mówi o swoim planie. Dziś pokrótce przypomnianym. I ten plan jest zarysowany już na samym początku Biblii. W księdze Genesis, w której będzie konkurs biblijny. I tam w trzecim rozdziale mamy zapis takiej niesłychanie skróconej Ewangelii. Gdy Bóg mówi do szatana w ogrodzie Eden: wzbudzę też nieprzyjaźń między tobą i między kobietą, między twoim potomstwem i między jej potomstwem. Ono zrani ci głowę, a ty zranisz mu piętę. Później Jahwe wielokrotnie ten plan przypominał, podawał szerzej, aż do bardzo skonkretyzowanych szczegółów. O żadnym innym planie tak nie mówi. U Boga nie widać planu B. Dlaczego zresztą Bóg miałby przyjmować plan awaryjny, skoro jest wszechmocny? I swoją wolę może narzucić dziejom świata. Zresztą jego plan jest niesamowity. Poświęca swojego syna. Bóg poświęca Boga, żeby nieboży stali się Boży. Stali się Jego dziećmi. I to bez trudzących wysiłków. Za darmo.
Bo kto inny za nich, tych niebożych, zapłacił cenę życia. No dobrze, ktoś mógłby zapytać, no ale co z tymi, którzy nigdy nie słyszeli o Jezusie, albo którzy byli na tyle daleko, że dobra nowina do nich nie dotarła. Oni idą pod sąd, czy jakoś unikają tego sądu? Ja bym powiedział tak. Uwierz, zyskaj życie wieczne i sam zapytaj Boga. A jeśli już wierzysz, jesteś nowonarodzony, prawdziwie wierzący, to pytaj Boga już teraz. W modlitwie, co Bóg wobec nich zamierza. Ale ktoś mógłby powiedzieć, uciekam od pytania, od odpowiedzi na to pytanie. Więc nie uciekam. Zwrócę uwagę na kilka okoliczności. Bóg każdego człowieka zaopatrzył w sumienie. Ten czuły instrument, który nawiguje w kierunku dobra, ale też nawiguje w kierunku źródła dobra. I ten sam Bóg, jak czytamy jeszcze w Starym Testamencie, nawet wieczność włożył w ludzkie serca. Jak przypomina o tym omawiana w wakacje Księga Kaznodziei w naszej wspólnocie. Konkretnie w rozdziale 3, wersie 11. Wreszcie o tym, że Bóg istnieje, można się przekonać, oglądając Jego dzieło. I to z kolei akcentuje list do Rzymian. I to od samego początku, w pierwszym rozdziale, w wierszach 19 i 20, że stworzenie dowodzi, że to Bóg to stworzenie stworzył, ten cały piękny świat. I wreszcie na sam koniec, znów w Księdze Kaznodziei, w rozdziale 1, w wersie 13 czytamy, że Bóg poruczył wnikliwe zbadanie wszystkiego, co ma miejsce pod słońcem. Jest to trudne zadanie. Bóg zlecił je ludziom, aby się nim trudzili. Reasumując, każdy ma sumienie, pragnienie wieczności, jakąś ciekawość poznawczą i namacalne dowody, że świat stworzył Bóg. Każdy, niezależnie od stulecia i od miejsca, gdzie się urodził, dysponuje co najmniej tym samym, podanym przed chwilą, kapitałem początkowym, że tak go obrazowo nazwę. I każdego ten kapitał może, choć nie musi, doprowadzić do Boga. A czy Bóg, ten Bóg zostanie nazwany przez tego kogoś, ujmę to obrazowo, Jahwe, czy Bogiem Ojcem Jezusa Chrystusa? To rzecz nie w etykietkach, nie w nazwach, bo paradoksalnie nie w nich kryje się zbawienie. Ten dany każdemu kapitał początkowy wystarczał do wiary ratującej życie.
Dodam, że ludzie prawdziwie zwracali się do Boga, nie dysponując spisanym Bożym Słowem, nie usłyszawszy nigdy dobrej nowiny. Przykłady? Bardzo proszę. Henoch, Izaak, Job, czy też zwany inaczej Hiob. Ci żyli i byli bez Biblii, o czym sama Biblia zresztą zapewnia. Tyle odnośnie tego wątku. Reszta być może w innym rozważaniu albo w rozmowach poza, do czego też zachęcam. Wracając do głównego tematu i naszego tekstu. Jestem adwokatem, sądownikiem w tym sensie, że specjalizuję się w występowaniu przed sądem. Mam więc praktyczne doświadczenie, mógłbym powiedzieć tytuł, do tego, żeby powiedzieć, że jeśli można nie stawać przed sądem, to tym lepiej. Moi klienci myślę, że mogą potwierdzić, że zamiast uzyskiwać uniewinnienie, czy jak w sprawie cywilnej oddalenie pozwu przez sąd, to lepiej o ten sąd w ogóle nie zahaczać. W jakimś sensie zatem również na bazie takich obserwacji można odpowiedzialnie stwierdzić, że pod Boży sąd lepiej nie podpadać. Boży plan, że wierzący unika sądu Stwórcy, jest w tym sensie bardzo dobry. No bo zastanówmy się chwilę, czy ten Boży plan nie mógłby, to tylko przypuszczenie, nie mógłby na przykład polegać na tym, że Bóg w czasie swego sądu wyświetli człowiekowi wszystkie przeszłe, zmarnowane okazje na zmianę życia. Wszystkie te chwile, kiedy było blisko, żeby powiedzieć stop. Stop uciekaniu od konsekwencji. Stop dotychczasowemu życiu. Stop zajmowaniu się błyskotkami zamiast prawdziwymi wartościami. A jednak stop nie padło. I jest sąd. I to Boży sąd. Z wielkiej po wielokroć litery. Odmienialiśmy dziś słowa wierzący przez różne przypadki, więc wypada krótko odnieść się do tego znaczenia, do znaczenia tego słówka. Otóż wierzący w ewangelicznym wydaniu to bynajmniej nie ten, kto rozumowo zakłada istnienie Boga. Szatan też wierzy. Chrystus kilkakrotnie o tym mówił. Wierzący to ten, który zawierza, oddaje swoje życie Bogu, który chce, żeby w 100% działa się Boża wola, a nie ludzka. I szczegóły w tym zakresie i jak prawdziwie zostać wierzącym są zawarte też w tym samym trzecim rozdziale Ewangelii Jana. Dzisiaj całego niestety przeczytać nie możemy. Tyle, że kilka wersów wyżej w stosunku do omawianego dzisiaj tekstu. Jeśli czytałeś dawno albo nie czytałeś wcale, zajrzyj.
Jeszcze krótko o drugiej części dzisiejszego tekstu. Przypomnę wers 19. Oto na czym polega sąd. Światło przyszło na świat, lecz ludzie wybrali ciemność, gdyż ich postępki były złe. Wiem, że Pan Jezus posługuje się tutaj przenośnią i hiperbolą, ale można chyba przyjąć, że sąd już poniekąd się zaczyna. Codziennie stajemy przed wyborem światłość czy ciemność. Niewierzący, słabo wierzący, wierzący niepraktykujący, oni wszyscy są już na torze, którego finiszem jest sąd. Już podlegają sądowi. Dla nich sąd już się jakoś zaczyna. Tu i teraz. Wystarczy. Czas na zastosowanie. Zastosowanie dla tych, którzy nie oddali jeszcze swojego życia Bogu. Jeśli usłyszałeś dzisiejsze rozważanie, to masz niezbędne minimum. Ono wystarczy. Oferta Bożej łaski czeka. Choć póki jej nie wybierzesz, podpadasz pod sąd. Póki życia, póty możliwości wyboru. Ale czemu odsuwać wybranie dobrego? Ja nawróciłem się w klasie maturalnej. Gdybym mógł cofnąć czas, to wolałbym żyć o mocy Ducha Świętego. Oczywiście, że kilka lat wcześniej też, przynajmniej. Zastosowanie ewangeliczne dla wierzących. Jeżeli ciężko ci się mówi niewierzącym o Bogu, to wykorzystaj dzisiejsze rozważanie, na przykład podsyłając link do planu B znajomemu czy znajomej. Dziel się tak lub inaczej pewnością swojego zbawienia, umiłowaniem Boga, bojaźnią wobec Niego. Komu podzielisz się w te wakacje? Takim właśnie swoim świadectwem. I jeszcze jedno. Z przeczytanego dziś fragmentu wynika, jakby właśnie ten sąd już się odbywał, już się procedura zaczęła. Człowieku wierzący, tak jak dzisiaj mówiliśmy, ty nie podlegasz sądowi, ale zrób sobie pre-sąd, przed sąd. Sprawdź swoje fundamenty wiary. W świeckim świecie nawet rzetelne spółki co roku robią sobie badanie finansowe. Zrób sobie i ty samo badanie duchowe. Zapraszam do modlitwy.